Każda z firm szuka uporządkowania w świecie własnego chaosu. Jak w każdym wyzwaniu jest czas podróży i odnajdywania w niej celu. Najpierw pragniesz znaleźć kogoś, kto ma odwagę, by wyznaczyć kierunek. Kogoś, kto zrozumie twoje potrzeby i ograniczenia. Kto twardo stąpa po ziemi i jest trafny w ocenie. A to nie jest już takie proste. Na dnie chaosu są pytania. Co zrobić? Jak to zrobić? Kiedy to zrobić? To miejsce, w którym poddają się nawet najlepsi. Nikt nie powinien być skazany na samotną walkę z chaosem. Jesteśmy po to, by dać Ci wsparcie. Mamy wiedzę i narzędzia, którymi chcemy się dzielić. To jedyna taka możliwość, by odzyskać własną dumę i przejąć pozycję strategiczną, by ograniczyć krytykę zwierzchników i zasłużyć na zaufanie podwładnych, by zwiększyć produktywność własną, pracowników i firmy. Wyrusz z nami w drogę. Sprawdź na w w w kropka kasperek consulting kropka p l.